Dzisiaj będziemy sobie wędrować po obniżeniu ścinawki, e, tak zwane obniżenie ścinawskie i wzgórza tutejsze. Zaczynamy od Wambierzyc spod bazyliki. Hołk. Nad Wambierzycami unosi się Kalwaria Wambierzycka. Jakieś tu stacyjki będą. No idziemy, idziemy zobaczyć na razie na górę Tabor, a później Synaj. Po drodze mijam już trzecią taką kapliczkę, drugą w takim stylu, w stylu dosyć starym, jak widać, czarny szlak. Góra Synaj. E, no miejsce bardzo urokliwe. Szlak pełen krzaków, które mnie trochę uratowały. Jest jeden youtuber, który ciągle, ale tu pajęczyn, który ciągle mówi o... Ciągle, no często powtarza o kreciku pukającym w taborecik. Nigdy nie skupiałem się na takich czynnościach na szlaku, żeby jeszcze o tym mówić odbiorcom, ale ledwo wyszedłem nad Wambierzyce i te krzaki mnie poratowały. Bo jakieś takie te owsianki ostatnio są pędliwe. <laughs> Idziemy, ale jest tu przyjemnie na razie. Jest klimacik, mgły, ale dzieją się rzeczy. O, patrzcie, tu jest Synaj. Nieźle tu wyrasta zza krzaków. Tam jest chyba Góra Nowa i cały ten kompleks kalwaryjny. Ale tam dzisiaj nie idziemy. Natomiast tu możemy zajrzeć do środeczka. Zawsze to jakaś opcja schronienia. Chodź tu, Lesia. O, grobowiec. Grobowiec. Spójrzcie, jaki tutaj jest klimacik o poranku. Jest około ósmej rano. Jesteśmy na górce Horeb. czterysta dwadzieścia dziewięć chyba tak metry. Ma to wzniesienie, to wzgórze. Jest i tutaj taka kapliczka. W klimacie, nie tylko Beskid Niski w takim klimacie. Ale patrzcie tu, ależ mistycznie. Kurczę, nie wiedziałem, że tutaj takie fajne, omszone lasy na tym czarnym szlaku się zrobiły. Zaraz będziemy wbijać na szlak zielony i nim dosyć długo, bo do Gorzuchowa będziemy cisnąć. Ale takie kółeczko dzisiaj po tych wzgórzach. Większość będziemy chyba otwartymi przestrzeniami dzisiaj chodzić, ale cieszę się z każdej chwili w lesie. Patrzcie, jak magicznie. Ho.
Ha, ha. Wszystko płynie. W nocy padało, ale idealnie o siódmej przestało. I tak wybrałem się dzisiaj na wycieczkę. Wstawszy o czwartej czterdzieści, ruszyłem piąta trzydzieści. Trochę po siódmej dojechałem do Wambierzyc. Polecam wam. Jest rewelacyjny parking. Nie wiem, z trzysta pięćset metrów od samego centrum Wambierzyc. Trochę tak na uboczu schowany, ale darmowy dla elektryków z opcją doładowania. E, z toaletą, bezpłatny, rewelacja. Chciałem gdzieś tam pod bazyliką stawać za pieniążki. Po co? Jak jest rewelacyjny parking za free. Świeżutki, nowiutki, z koszami, z toaletką. Rewela. Także polecam. No i dojechałem tam i właśnie na tym parkingu, dosłownie pół minuty przed startem spaceru, zorientowałem się, że nie wziąłem ze sobą portfela. A mam do przejechania jakieś sto czterdzieści, a w baku paliwa na niecałe sto. I kurczaki, zaczęło się kombinowanie. Coś, czego nigdy nie robiłem, czyli jakieś tam płatności zbliżeniowe, bliki, nie bliki. No w bliki jeszcze nie wszedłem, ale jakieś portfele, Google Wallety. Uff, nie moja bajka. Nigdy nie chciałem gdzieś tam łączyć swojej karty z komóreczką. Cenię sobie prywatność. <laughs> Ale w tym wypadku prawdopodobnie, jeśli to zadziała, <laughs> w drodze powrotnej uratuje mi to mocno tyłek. I takim oto sposobem właśnie pierwsze kilometry spaceru, nie dość, że nacisk na jelito grube, <laughs> to jeszcze, ale na szczęście już ulga, <laughs> to, to jeszcze z tymi portfelami przeboje i trzymajcie kciuki, żeby w drodze powrotnej nie złapała mnie policja. Ale piękne to jest. Żebym jakoś dojechał do domciu i mógł zmontować dla was kolejną produkcję na ten kanał. <laughs> Według mapy C Z jesteśmy na górce o nazwie Drzewna, a według oznaczeń pięćset dwa wzniesienie o nazwie Golec. Idziemy na Raszków, na Suszynę i na Gorzuchów. Uuu, trzy dziesięć. I to nawet gdzieś będzie dopiero połowa naszej trasy. Może nawet nie, zobaczymy. Golec, z tego co pamiętam, byliśmy na Golcu, ale troszeczkę z drugiej strony równolegle biegnie tutaj G S S, na którym dzisiaj już trochę dreptałem w Wambierzycach i na którym na końcu trasy znów się pojawimy. Idę sobie tutaj, idę i taka śmieszna przygoda. Pieskom mówię, żeby mnie nie ciągnęły, bo droga może być zdradliwa, daję lekkiego kroka i się zatapiam po łydę prawie. <laughs> Cały bucior, patrzcie jaki porwany jest zresztą. Stay, stay. No, kończy swoje życie. Pierwsza altra.
I takie znamienite to jest, że jesteśmy blisko G S S-a. Dzisiaj trochę nim depniemy. A to są altry, które były moje, moimi pierwszymi lone peakami. W związku z czym e, no czwarty rok. Już takie dojeżdżam, dojeżdżam, czekam, aż się kompletnie rozpazną. A <laughs> awaryjnie dzisiaj wziąłem w plecaku zimowe, wysokie buciory, a tak żeby sobie dobić wagi do plecaka treningowo, ale też żeby mieć w razie W alternatywę i nie iść prawie trzydzieści klocków boso, bo na tyle sobie dzisiaj wyznaczamy nasz spacerek. Uch, jakiś taki mam mikrożal do siebie, no ale potrzeb fizjologicznych człowiek nie przeskoczy. Tam, gdzie się z wami witałem, pod schodami e, bazyliki w Wambierzycach, tam gdzie rozpoczynaliśmy ten odcinek, e, e, chciałem trochę więcej powiedzieć nawet o samych schodach, że ich znaczenie jest symboliczne, że jest ich pięćdziesiąt siedem i że to jest suma dziewięciu chórów anielskich. E, trzydzieści trzy oznacza liczbę lat przeżytych przez Chrystusa do momentu ukrzyżowania i piętnaście pozostałe to rzekomo wiek Maryi w momencie poczęcia Chrystusa. Wcześniej, co? E, Nie analizuj, gościu, inne czasy były. Dokładnie. Ależ to jest pięknie. No i chciałem powiedzieć co nieco o Wambierzycach, o pochodzeniu tej nazwy, tej, tej miejscowości, o tym, jak tutaj w czterdziestym szóstym wracali repatrianci z Bugu, górale przyjeżdżali. E, no ale, ale nie powiedziałem tego wszystkiego, a teraz to tak trochę nie na miejscu, w środku lasu mówienie o Wambierzycach, w których się było cztery kilometry temu. <laughs> E, no trudno, trudno. Ale jak mówię, fizjologia i te potrzeby takie nagłe nie wybierają momentów dogodnych. Tam się spieszyłem. I powiesz człowieku, zwykłe pole. Nie, niezwykłe. Szedłem tędy i czułem, że leciałem. Nie wiem, czy to przez to przewlekłe zapalenie zatok i mi łeb rozsadza takie myśli, czy przez to, że tam w dole kur pieje, pies szczeka, czuć z kominka palone drewko i lecisz w takich pięknych okolicach, jakbyś się unosił. O, takie trochę wyobrażenia mam. Dziwne, bo na bieszczadzkich połoninach za pierwszym razem nie, chyba nie miałem uczucia jakiegoś tam wielkiego lotu, ale emocje były tak okrutne, że łzy same leciały. Natomiast tutaj idziesz na takim wypłaszczeniu, ale jednak lekkim grzbiecie załamującym się w obie strony polami. Jest pięknie, doceniam takie duperele, ktoś by rzekł, Ale <laughs> klimacik w tym wszystkim jest, nie można powiedzieć. Kącik sprzętowy. Parę razy dzisiaj coś wskaźnikami moimi pokazywałem, czyli kijami. Reklama. Nie, to nie jest reklama, nikt mi za to nie płaci i pewnie nie będzie płacił. Fizan Red, nowe kije. Made in Italy, model Compact Red. E, podobno najlżejsze kije <laughs> świata, chciałem powiedzieć, ziemi. sto pięćdziesiąt osiem gramów jeden kijek. Faktycznie czuć to w ręce. Czuć jest nawet przeskok między bardzo lekkimi wcześniejszymi moimi kijami, e, czyli Black Diamond Carbon Z, jakoś tak składane w taką zetkę, no po prostu składane z kewlarem. A, a ten model jest skręcany i jest faktycznie ultra lekki. Z aluminium, model tam dziewięć tysięcy jeden czy coś takiego, niby bardzo trwały. Zobaczymy, ile posłużą, ale waga jest odczuwalna, że jest bardzo, ale to bardzo leciutko. Piórka niosę w dłoni. Cieszę się, cieszę się i dzisiaj pierwsze testy. Jesteśmy już nad miejscowością o nazwie Suszyna. Jakaś kolejna przydrożna kapliczka. I w Suszynie jest atrakcja. Dlatego też trochę tędy poprowadziłem naszą dzisiejszą trasę. Atrakcja nosi nazwę Wieża Widokowa. Oto ona. Idziemy na nią. Kilka suchych faktów. Wieża wznosi się na wysokość dwudziestu siedmiu metrów. Taras widokowy jest na dwudziestym czwartym metrze. Została wzniesiona w dwa tysiące czternastym roku w ramach projektu polsko-czeskiego miejsca pełne widoków. Chcielibyśmy to sprawdzić, ale, ale jest zamglenie duże, nie wiem, czy jest sens wchodzić na górę. I co? I kosztowała milion sto, a osiemdziesiąt pięć procent z tego pokryły środki unijne. No i doczekała się już swojej nazwy. Mówią na nią Suszynka. I z tego, co przyuważyłem w internecie, ma ona swoje godziny otwarcia, więc możliwe, że na noc jest zamykana. Jesteśmy już pod tą wieżą. Nie ma zupełnego sensu wchodzenie na nią. Spójrzcie. Widok tutaj ledwie po pierwsze pola. Na tę stronę to już kaplica w ogóle mleko. Trochę liczyłem, że do tej godziny, kiedy tu dojdę, się trochę rozpogodzi. Miało być jakieś słoneczko, ale ono tak niezbyt, niezbyt się przebija. Ajajaj. Mgławice. To nie ma sensu, żebym tu właził.
Trochę wichrowe wzgórza, co? Tylko bez wichru dzisiaj praktycznie bezwietrznie udało mi się wybrać taką pogodę, a w zasadzie na nią trafić. A to, co tu widzicie, zaraz tu będziemy wchodzić na tą górkę. Jedno z moich pewnie ulubionych wzgórz to się stanie. Nazywa się to Czeskie Wzgórze. czterysta dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem różnie podają. Tyle ma wysokości. Ale skąd się wzięła sama nazwa Czeskie Wzgórze, nie wiadomo. Jedną z poszlak jest to, że idzie tędy dukt. Prawdopodobnie to jest ten dukt, e, który przed laty mógł być drogą pątniczą bądź handlową pomiędzy Kłodzkiem a Brumowem przez Wambierzyce i Radków. Zaraz musi być tu jakaś odnoga, sobie wejdziemy i zobaczymy, co tam jest. Ale wygląda ekstra. Pola, pola, tutaj mgiełki, a tu nam słońce pierwszy raz dzisiaj się mocno przebiło. I jesteśmy. Czeskie Wzgórze, tak wygląda. Straszny syf tu jest. Śmietnicho. Ale widoków nie ma, niestety. Podobno Dolinę Ścinawki tu widać, obniżenie Bożkowa, Wzgórza Włodzickie, Góry Sowie, Góry Bardzkie, Kotlinę Kłodzką i tak by można wymieniać i wymieniać. Ale my za wiele nie zobaczymy. <laughs> Niestety. Ale taki mały gaik, miejsca pod namiocik, no przy samym polu. Może nie jest hiperatrakcyjnie, mnie się podoba osobiście. Jest takie jeziorko zarybione, jest zakaz połowu tutaj. Dochodzimy do Gorzuchowa Kłodzkiego. Tutaj stacja kolejowa, a tam coś ucieka, chyba kot. <laughs> I co? Stacja kolejowa wybudowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku służyła tu za dobry punkt wypadowy do pobliskiego Bożkowa, gdzie jest pałacyk. Można było go sobie zwiedzać. Wciąż chyba można. A także na Grodziszcze, gdzie idziemy, gdzie są ruiny zameczku. Taka atrakcja nas dzisiaj jeszcze czeka. W końcu wychodzimy na jakieś pejzażyki, się rozjaśniło, jest naprawdę słonecznie. dwanaście stopni ma dziś być. <laughs> Znamiona wiosny. Ptaki ćwierkają, słoneczko. Pięknie. Tutaj na drugim planie górka, nie ta tutaj na pierwszym, tylko tam kawałek dalej. To Grodziszcze, jak mniemam, gdzie idziemy. A tutaj, jeśli dobrze widzę, koziołki i żmij, mili państwo. Ten kultowy żmij, którego całkiem niedawno pokazywaliśmy, z którego całkiem niedawno pokazywaliśmy widoczki na tym kanale.
Lekki sorewicz, że pod słońce, ale mata trochę tych widoków z tej strony, którą przeszliśmy, a nie dane nam było zbytnio przestrzennie jej poobserwować. Tu natomiast wspomniane Grodziszcze nam się wznosi. Prawie czterysta metrów nad poziomem morza, no bez czterech metrów. No i mówiłem o zameczku, a tak naprawdę to są tam, podobno jeszcze są, ruiny wieży widokowej imitującej zamek hrabiego z tysiąc osiemset trzynastego roku. E, wybudował to hrabia Anton von Magnis. No i idziemy zobaczyć te ruinki. A i teraz dojrzałem. Tutaj, tutaj widzicie e, ta wieża widokowa w Suszynie. Cośmy przed momentem byli. No teraz by było widać sporo. <laughs> Mogłem poczekać dwie godziny, ale kto tak robi? Kto tak robi? Ja tak nie robię. I jesteśmy przy ruinach tej wieży widokowej. O, wstęp wzbroniony grozi zawaleniem i słusznie, że ta tabliczka tu jest. O, taki obiekcik. Może nie w każdej chwili, ale to nic pewnego. Tu się tak osypał. Na parterze ponoć była kuchnia i na kolejnych piętrach salon i sypialnia. No i wieża widokowa na szczycie. tysiąc osiemset trzynasty. Historia ziem aktualnie polskich. <laughs> Sobie idę i przy szlaku jest takie miejsce. Stawik. Na nim kaczki przed momentem były. Jest i ławeczka. A pozwolę sobie, jak starcowie już sobie mogą pozwalać na odpoczynek. Tak wygląda nasza przerwa. Bułeczka, no i dwie adorantki. Wiadomo dlaczego. Ależ tu są przestrzenie. Patrzcie na tą łączkę tutaj, na to polko. Jaka tu jest gleba na wierzchołku <laughs> zabarwiona.
Zastanawiam się, czy nie zmienić nazwy kanału na Łąkowy T V. No co ja poradzę, że za wiele na łąkach to się nie znam, ale bardzo lubię na nich być, na nie patrzeć, czasem na nich się położyć. <laughs> Nic nie poradzę. To akurat zwykłe polko, ale trochę niezwykłe, bo z zabarwieniem. <laughs> Spotkałem właśnie ludzi, pierwszych ludzi dzisiaj, z którymi sobie pogadałem chwilę. Z pieskiem szli. Wypytali mnie o szczegóły, skąd idę, dokąd idę, przez co szedłem, ile mi jeszcze zostało. No i ja tak chętnie odpowiadałem na te pytania. I tak sobie właśnie przypomniałem Pustkę Wielkich Cisz, książkę Łukasza Supergana. Nie wiem, czytał ktoś z was? Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. On w tej książce opisywał, że szczególnie gdzieś tam w górach Rumunii nie ujawniał, nie ujawniał nikomu skąd, dokąd idzie. Po części dla mnie jest to zrozumiałe, no bo wiadomo, jesteś wędrowcem, dźwigasz cały dobytek na trzy miesiące na plecach, przechodząc łuk Karpat. Nie chciałbyś się poprzez proceder złodziejstwa, czy też jakiegoś tam pobicia ze złodziejstwem pozbyć się całego swojego dobytku, dachu nad głową, e, zmniejszyć poziom bezpieczeństwa do zera tym samym. E, no i co? I on tak nie ujawniał, dokąd idzie, gdzie idzie. Mówił o najbliższych tylko miejscowościach, skąd, dokąd. Nie ujawniał planu całej trasy. Generalnie założenie takie, żeby nie ufać ludziom zbytnio przyjął. A tu patrzcie, leśnictwo Bożków. Taki pałacyk, kurde, żyją pany. <laughs> Pięknie. Wciąż na zielonym, tak? Jesteśmy? Wciąż, ale zaraz będziemy z niego odbijać na te wzgórza tam. Dziewięć z hakiem jeszcze do Wambierzyc do końca. No i tak chciałem was dopytać, e, czy, czy jak idziecie na spacer krótki, czy też parodniowy, jak odpowiadacie, jak ktoś was pyta, skąd idziesz, dokąd idziesz? Ja z reguły się nie kryję, taki naiwniak trochę ze mnie, nawet nie trochę, ale, ale jak widać są ludzie, którzy zatajają wszelakie informacje, wychodząc z założenia, im mniej osoba pytająca wie o tobie, tym lepiej, tym bezpieczniej dla ciebie po prostu. Po której strony barykady? <laughs> Bez przesady. Wy jesteście. Czekam na waszą opinię. Do Ścinawki Dolnej wchodzimy. I tak sobie pomyślałem, a może nie ma sensu opierać się tak stricte mocno na żadnej ze stron. E, gdzieś to wyważyć po środku.
Nie masz zaufania, nie mówisz. Ktoś ci podejrzanie wygląda, nie mówisz nic, gdzie idziesz, dokąd idziesz, po co idziesz. Ale jak już z kimś dłużej pogadasz, przełamujesz jakieś lody, nabierasz pierwszych jakichś tam stopni zaufania, to czemuż by nie pogadać? Zawsze gdzieś tam w drodze jest okazja do nawiązania jakiejś znajomości. Może ktoś też ma jakieś doświadczenia szlakowe. Nieraz się przecież tak zdarzyło. Spotkać jakiegoś górołaza, porozmawiać, dowiedzieć się, był tu, był tam, pogadać o planach, o przeszłości. Poznać człowieka po prostu. A zresztą, czy nie po to idziemy w góry, żeby tych ludzi nie poznawać, a poznać trochę siebie? Wow, wow, ale tu lecisz głębinowo, gościu. <laughs> Zadupie Przedpiekle Wydmuchów. To synonimy nazwy miejscowości, przez którą właśnie przechodzimy. Czyli Wygwizdów. Gdzieś tutaj jest właśnie w dole taka wioseczka. Wygwizdów. Jest, oto ona. Oto ona, ścinawka. To za jej sprawą dzisiejsze to całe zamieszanie, czyli nasza wizyta na Obniżeniu Ścinawskim, na Wzgórzach Ścinawskich. To jest właśnie ścinawka. Trochę wezbrała, wydaje mi się. E, no ale tak, jesteśmy na takim pozimiu lekkim. <laughs> Roztopów trochę zapewne. Ścinawka jest dopływem Nysy Kłodzkiej, no i ma długość prawie sześćdziesięciu pięciu kilometrów. I na ostatnie cztery kilometry naszego dzisiejszego spaceru wkroczyliśmy na szlak czerwony. Główny szlak sudecki, mili Państwo. Trochę pamiętam i trochę nie pamiętam. Trzy lata temu tędy szedłem, tylko że w drugą stronę. I nie pamiętam, żeby tu był ten asfalt. Ale to pamięć jest zwodnicza. Zejście tutaj do Ścinawki Średniej. W tę stronę szedłem, a teraz w drugą do Wambierzyc. Cieszę się bardzo, że G S S-a przeszedłem trzy lata temu, gdzie nie było tu jeszcze asfaltu. Cały czas idę tym asfaltem, a przecież na G S S-ie nie brakuje takiej nawierzchni. Przynajmniej na tym odcinku tam z Prudnika do Paczkowa, no nawet trochę dalej.
Jest cały ten odcinek, widzę, wyasfaltowany. I tak sobie przypomniałem, że ten parking, który wam zachwalałem w Wambierzycach, e, też do niego dochodzi taka nawierzchnia. I boję się pomyśleć, że najbliższe trzy kilometry, jakie mi jeszcze zostały do mety, będzie właśnie taką nawierzchnią, co strasznie psuje urok okolic, przez które zaraz będziemy podążać. Mam nadzieję, że się mylę, ale była tam taka droga polna przez górkę o nazwie Rozdroże, które faktycznie jest rozdrożem dróg i, i naprawdę było tam przeuroczo, taka polna droga, a teraz idzie się taką nawierzchnią. Ja rozumiem, e, cywilizacja, rozwój, wygoda dla samochodzików, ale nie zapominajmy, że to jest szlak pieszy przede wszystkim. Drugi z najdłuższych w Polsce, z tego co się orientuję, po G S B. Jestem zdruzgotany tym odcinkiem. Tak sobie ostrzyłem zęby, że wrócę na G S S-ik. cztery kilometry ochoczo nim sobie pomaszeruję, nawet trochę więcej. E, niestety, maszeruję nim, <laughs> ale jaki jest, to widzicie, rzężąca piła w tle, obraz ścinki, wycinki, cywilizacja dosięga góry. E, góry właśnie. Stół! Rurku, tu jest taki stół. <laughs> E, proszę, góry stołowe przed nami. Tam przecież produkują stoły, słyszeliście o tym? <laughs> I idziemy. Pamiętam to miejsce sprzed trzech lat. Polną drogą umorusany człowiek dochodził do tej kapliczki. Był klimacik, naprawdę był klimacik. Taki dziki zaułek, ale bardzo przestrzenny zarazem. Jest to rozdroże nad Wambierzycami. cztery, trzy, pięć metra. Für fromme Wanderer, zur fromme, no coś tam, coś tam. Tak to wygląda. A teraz <laughs> no jakby to jakaś podmiejska po prostu ścieżka była. Rozumiem, rozumiem, że może być to połączone z parkingiem, z infrastrukturą sakralną Wambierzyc, do których podążamy. Jedno się nie zmieniło. Pejzażyki dookoła i stołowe przed nami. Nic, schodzimy już do Wambierzyc. Myślę, że to dobra pora, żeby powiedzieć wam hej ho, albo See you later, alligator. Trzymajcie się i czeka na Was jeszcze na sam koniec filmiku <laughs> nowa tradycja. Ciekawe, czy to stanie się tradycją. No tam, gdzie natrafię na jakiś most, pomost, czy też inny tunel, wiadukt, to, to tak będzie. Łapcie tego postscriptuma, a ode mnie tyle. Cześć! Uwaga, uwaga, kontynuuję tradycję tunelową. Do zobaczenia w niedzielę na labtrekking kropka com.